Księga Ezdrasza, rozdział 7, część druga.
A to jest odpis listu, który król Artakserkses dał Ezdraszowi, kapłanowi, uczonemu, biegłemu w treści przykazań Pana i jego ustaw, jakie nadał Izraelowi.
Księga Ezdrasza jest księgą historyczną i cytuje w niej autor różne źródła, różne oryginalne dokumenty. Ten list Artakserksesa do Ezdrasza to jest jeden z takich dokumentów.
Artakserkses, król królów, przesyła Ezdraszowi, kapłanowi, uczonemu w zakonie Boga niebios, pozdrowienie.
Chociaż Artakserkses uważał się za króla królów, czyli najpotężniejszego władcę świata, to do Ezdrasza zwracał się bardzo grzecznie, z dużym szacunkiem. Widocznie szanował Boga, który za Ezdraszem stał. To słowo przetłumaczone jako postanowienie dosłownie znaczy załatwione. Być może jest to dopisek jakiegoś urzędnika na tym dokumencie.
Postanowienie. Wydaję zarządzenie, którego mocą każdy, kto w moim królestwie jest z ludu izraelskiego, z jego kapłanów i lewitów i pragnie pójść z tobą do Jeruzalemu, niech idzie.
Artakserkses zgodził się na to, żeby ci Żydzi, którzy jeszcze pozostawali na terenie Babilonii, mogli pójść z Ezdraszem do Jerozolimy i do Judei. Nikt nie mógł im stawiać żadnych przeszkód.
Ponieważ przez króla i jego 7 doradców zostałeś posłany, aby według zakonu twego Boga, który masz w swojej ręce, zbadać sprawy Judei i Jeruzalemu,
Ezdrasz miał działać jako wysłannik króla i jego autorytet stał za nim. Widać też, że Artakserkses nie miał wątpliwości, że za Ezdraszem stoi Bóg.
aby zawieść tam srebro i złoto, które król i jego doradcy dobrowolnie ofiarowali Bogu Izraela, którego przybytek jest w Jeruzalemie.
Artakserkses i tych jego 7 doradców byli do tego stopnia przekonani o tym, że Bóg, w którego wierzy Ezdrasz, naprawdę istnieje, że dali mu złoto, żeby ofiarował je swojemu Bogu.
Jak również wszystko srebro i złoto, które otrzymasz w całej krainie babilońskiej wraz z dobrowolnym darem od ludu i kapłanów, jaki złożą dla domu swego Boga w Jeruzalemie.
Poza tym, co składał w darze Artakserkses i jego doradcy, król przewidywał, że także ci Żydzi, którzy nadal mieszkają w Babilonii, złożą jakieś ofiary i Ezdrasz miał to wszystko dostarczyć do Jerozolimy.
Następnie zakupisz za te pieniądze bezzwłocznie woły, kozy i jagnięta wraz z przynależnymi do nich ofiarami z pokarmów i z płynów i ofiarujesz je na ołtarzu świątyni waszego Boga w Jeruzalemie. Co zaś ty i bracia twoi uznacie za dobre, aby uczynić z resztą srebra i złota, uczyńcie stosownie do woli waszego Boga.
Za te pieniądze, które Artakserkses dawał Ezdraszowi, miała być złożona ofiara dla Boga w imieniu króla. Artakserkses wiedział, że daje więcej pieniędzy niż potrzeba na te wszystkie ofiary przepisane prawem. Także zresztą pieniędzy Ezdrasz miał robić to, co uznał za stosowne.
Naczynia zaś, które zostały ci przekazane do użytku w świątyni twojego Boga, oddaj przed Bogiem w Jeruzalemie.
Te naczynia, które zrabował Nebukadnesar, już dawno zostały zwrócone. Widać, Artakserkses ufundował jakieś nowe naczynia, które miały być używane też w tej świątyni, którą Żydzi odbudowali.
Pozostałe zaś potrzeby świątyni twego Boga, jakie wypadnie ci pokryć, pokryjesz ze skarbca królewskiego.
Artakserkses spodziewał się, że świątynia będzie miała jakieś potrzeby i z góry ofiarował się, że będzie je pokrywał.
Ja, Artakserkses, król, wydałem także wszystkim podskarbim zarzecza taki rozkaz. Wszystko, czego Ezdrasz, kapłan, uczony w zakonie Boga niebios, od was zażąda, ma być dokładnie wykonane, aż do 100 talentów srebra, 100 korców pszenicy, 100 baryłek wina i 100 baryłek oliwy, soli zaś bez ograniczenia.
Zarządcy Zarzecza, czyli tych wszystkich ziem leżących na zachód od Eufratu, mieli pokrywać potrzeby świątyni. Były określone pewne granice, do których mogą to robić, ale te granice były naprawdę duże. Talent to było ponad 30 kg w zależności od kraju, od 30 do 37. To, co zostało przetłumaczone jako korzec, to jest kor albo homer, to jest 450 litrów. To, co zostało przetłumaczone jako baryłka, to jest bat, 1/10 homera, czyli 45 litrów.
Wszystko, co Bóg niebios każe, niech będzie z ochotą dla domu Boga niebios wykonane, aby jego gniew nie rozgorzał przeciwko państwu króla i jego synów.
Widać, że król Artakserkses naprawdę bał się Boga i nie chciał, żeby ten jego gniew zwrócił się przeciwko niemu.
Niech wam też będzie wiadome, że na żadnego z kapłanów, lewitów, śpiewaków, odźwiernych, niewolników świątynnych i innych posługujących w tym domu Bożym nie wolno nakładać podatków, danin czy innych świadczeń.
Od razu też Artakserkses zwalniał wszystkich związanych ze świątynią z podatków.
Ty zaś, Ezdraszu, według mądrości, którą masz od Twego Boga, ustanów pisarzy i sędziów, którzy będą sprawować sądy nad całym ludem Zarzecza, nad wszystkimi tymi, którzy znają zakon Twego Boga. A kto go nie zna, tego będziecie uczyć. Każdy zaś, kto zakonu Twego Boga i prawa królewskiego dokładnie nie wykona, niech będzie doraźnie skazany albo na śmierć, albo na wygnanie, albo na grzywnę, albo na więzienie.
Ezdrasz był wysłany przez Artakserksesa i Artakserkses dał mu władzę. Prawo Boże miało być wprowadzane pod groźbą kary ze strony króla i jego aparatu państwowego.
Błogosławiony niech będzie Pan, Bóg naszych ojców, który tak natchnął serce króla, aby w dostojeństwo ubrać świątynię Pana, która jest w Jeruzalemie. A do mnie przychylnie usposobił króla, jego doradców i wszystkich możnych dostojników królewskich. To też ja, nabrawszy otuchy, że ręka Pana mojego Boga była nade mną, zebrałem naczelników z Izraela, aby wyruszyli ze mną.
Tutaj się zaczyna kolejny dokument wchodzący w skład Księgi Ezdrasza. To jest relacja samego Ezdrasza, który wyraźnie stwierdza, że to było działanie Boga, że król w taki sposób się do niego odniósł, że tak go życzliwie potraktował i wyposażył we wszystko, co było potrzebne, żeby wykonać to zadanie.
O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kim syn człowieczy, że wciąż jesteś z nim? Przyozdobiłeś go czcią Swą chwałą, boskim swym życiem dzielisz się z nim. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Dałeś mu władzę nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło i dzikie zwierzęta, i to, co płynie szlakami mórz. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój.